Witaj na kanale. Dziś przyglądamy się jednej z najbardziej rozpoznawalnych jednostek napędowych stosowanych w samochodach marki Opel w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku. Mowa o wysokoprężnym silniku o pojemności jeden przecinek dziewięć litra, który zdobywa ogromną popularność w takich modelach jak Astra trzeciej generacji, Vectra C, a także w Zafirze i Signum. To klasyczny diesel, chwalony za dobrą dynamikę, niskie zużycie paliwa i umiarkowane koszty eksploatacji. Ale czy rzeczywiście można go uznać za niezawodny? A może pod jego maską kryją się także słabsze strony? Silnik o pojemności jeden przecinek dziewięć litra stosowany w Oplach to czterocylindrowa konstrukcja z bezpośrednim wtryskiem paliwa typu Common Rail, wyposażona w turbosprężarkę i intercooler. Występuje w wielu wariantach mocy, zależnie od konfiguracji osprzętu i rodzaju zastosowanej turbiny. Bez względu na wersję, każda z nich oferuje dobrą elastyczność, wysoki moment obrotowy dostępny przy niskich obrotach i bardzo rozsądne zużycie paliwa. Sprawdza się zarówno w codziennej jeździe po mieście, jak i w dłuższych trasach. Przy prawidłowej obsłudze silnik ten bez problemu pokonuje bardzo duże przebiegi, często przekraczające granice uznawane za standardowe. Kierowcy cenią tę jednostkę za oszczędność w trasie, spalanie potrafi utrzymywać się na poziomie poniżej pięciu litrów na sto kilometrów oraz za przyzwoitą kulturę pracy, szczególnie w odmianach wyposażonych w wałki wyważające. Niewątpliwym atutem jest również szeroka dostępność części zamiennych, zarówno oryginalnych, jak i wysokiej jakości zamienników, a także duża liczba mechaników, którzy doskonale znają te konstrukcje. Jednak jak każdy silnik, również ten nie jest wolny od wad. Jednym z najczęściej występujących problemów jest awaria zaworu recyrkulacji spalin, który może ulegać zapchaniu nagarem. Objawia się to spadkiem mocy i nierówną pracą silnika. Kolejnym newralgicznym elementem jest turbosprężarka, szczególnie w egzemplarzach, w których zaniedbywano regularną wymianę oleju lub użytkowano je głównie na krótkich dystansach, co sprzyja odkładaniu się zanieczyszczeń w układzie dolotowym. Poważnym zagrożeniem jest również mechanizm klap wirowych w kolektorze dolotowym. Zacinają się lub ulegają uszkodzeniu, a ich elementy potrafią trafić do komory spalania, co prowadzi do bardzo kosztownych awarii. W niektórych wariantach pojawiają się problemy z uszczelką pod głowicą oraz z układem chłodzenia, zwłaszcza w przypadkach intensywnej eksploatacji lub po modyfikacjach elektronicznych silnika. Do typowych problemów zalicza się również usterki układu wtryskowego. W starszych wersjach zdarza się zapiekanie wtryskiwaczy, co utrudnia rozruch, pogarsza pracę jednostki i zwiększa zużycie paliwa. Częstym źródłem kłopotów bywa także dwumasowe koło zamachowe, które potrafi wydawać niepokojące dźwięki już przy przebiegach poniżej dwustu tysięcy kilometrów.
Jego wymiana jest kosztowna, ale niezbędna dla prawidłowego działania całego układu przeniesienia napędu. Zazwyczaj przy tej okazji wymienia się również całe sprzęgło, co znacząco podnosi koszt naprawy. Mimo tych wszystkich potencjalnych usterek, warto zaznaczyć, że diesel o pojemności jeden przecinek dziewięć litra to nadal bardzo dobra i trwała konstrukcja. Odpowiednio eksploatowany, z regularną wymianą oleju, filtrem paliwa i powietrza oraz kontrolowanymi podzespołami, potrafi służyć przez setki tysięcy kilometrów bez poważniejszych awarii. Dodatkowo jest to jednostka bardzo podatna na tuning, zarówno elektroniczny, jak i mechaniczny, co sprawia, że często wybierają ją także entuzjaści modyfikacji. Jeśli rozważasz zakup samochodu wyposażonego w ten silnik, niezależnie czy będzie to Astra, Vectra, Zafira czy Signum, zwróć szczególną uwagę na historię serwisową, stan układu rozrządu, turbosprężarki, dwumasy i kolektora dolotowego. Dobrze utrzymany egzemplarz nadal może być świetnym wyborem oszczędnym, solidnym i z charakterem, który docenia się szczególnie po latach. Jeśli ten materiał był dla Ciebie interesujący, zasubskrybuj kanał i sprawdź inne filmy, w których poruszamy tematy związane z motoryzacją. Każdy komentarz i polubienie to dla mnie znak, że warto tworzyć kolejne treści. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Danie.